Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak. Witam w programie Mówiąc Krótko. Witam wszystkich bardzo serdecznie, zarówno tych, którzy tutaj być może po raz pierwszy zaglądają, jak i tych, którzy być może stale oglądają kolejne odcinki z cyklu Mówiąc Krótko, z cyklu o książkach. Dzisiaj trochę młodzieżowo w t-shircie z takim prowokacyjnym napisem. Tak, a to dlatego, że będzie trochę o młodzieży, a trochę o człowieku, którego pamięć się szarga i to szarga się w jego własnym kraju. Otóż będzie to też jak gdyby kontynuacja poprzedniego odcinka, w którym prezentowałem krótko drugą część podręcznika profesora Wojciecha Roszkowskiego, Historia i teraźniejszość. I pytałem się tam, czy będzie wycie. Wycie jest oczywiście, wycie pewnych środowisk, którym ten podręcznik się nie podoba, a to nie podoba się dlatego, jak sądzę, że pan profesor też wygłasza pewne sądy wartościujące, jeśli chodzi o różne zjawiska, zdarzenia z najnowszej historii, nie tylko Polski, ale historii świata. Dlaczego ponownie nawiązuję do tego podręcznika i dlaczego poruszam ten temat? Otóż usłużny YouTube z pomocą tych algorytmów, które wykrywają, co tam sobie wyszukujemy w sieci, podsunął mi piosenkę. Piosenkę pewnego młodego człowieka, którego nazwiska tu nie będę podawał, żeby nie robić mu darmowej reklamy. Aczkolwiek moim zdaniem się ten młody człowiek też kompromituje, ale o tym za chwilę. Więc piosenkę pewnego młodego człowieka podsunął mi YouTube, który złożył ją z fragmentów tej książki. Fragmentów wybranych z różnych miejsc tego podręcznika. Trochę taki pomysł, jak robili dadaiści, to znaczy wybierali gdzieś tam, nie wiem, z kapelusza fragmenty, wycinki, może zdań, z słów z gazet i składali z tego jakiś absurdalny, dajmy na to, poemat. I ten młody człowiek robi coś podobnego. Jak się domyślam, z założenia ma to być rodzaj satyry. I szukając jakichś informacji na temat tego młodzieńca, Nie wiem, człowiek ma może 18 lat, może 20 parę. W każdym razie, szukając informacji na temat tego człowieka, co on sobą reprezentuje, spotkałem się z ocenami tej piosenki w różnych mediach i ponoć ta piosenka miażdży, proszę Państwa, ten podręcznik. Otóż nie wiem, jak można zmiażdżyć jakąkolwiek książkę, robiąc piosenkę satyryczną, wybierając zaznaczone jakieś fragmenty z tej książki i składając z tego piosenkę. No w ten sposób można skrytykować jakąkolwiek książkę, wybierając odpowiednio, dopasowując fragmenty tak, żeby była określona teza, jeśli chodzi o tę książkę, która może nie mieć z książką nic wspólnego. Ale tutaj kwestia jest taka, że od razu po posłuchaniu tej piosenki, jeśli ktoś chce naprawdę, może sobie znaleźć ją w sieci, znajdzie, myślę, bez trudu. Jeśli koniecznie chce się dowiedzieć, czy tutaj czegoś nie zmyślam, nie przekręcam, a więc ta piosenka moim zdaniem wystawia świadectwo temu młodemu człowiekowi, wystawia świadectwo jego ignorancji, ale także wskazuje na to, jakie są jego sympatie polityczne. I jeśli ten młody człowiek, jak ktoś tam napisał w sieci, miażdży ten podręcznik, proszę Państwa, to miażdży on przede wszystkim sam siebie. I dlaczego tak sądzę? Otóż sądzę z tego powodu, że zaczyna się ta jego piosenka od ataku i to ataku na człowieka, któremu ten młody człowiek zawdzięcza to, że może w ogóle taką piosenkę napisać, że może ją zamieścić w sieci bez problemu, bez ingerencji cenzury i że w ogóle może napisać tę piosenkę o podręczniku, który w innym przypadku by się nie ukazał, bo nie byłoby takiej możliwości, a jeśli by się ukazał, to ukazałby się w tak zwanym drugim obiegu. Nie wiem, może temu człowiekowi by taka sytuacja odpowiadała, może wolałby chodzić na przykład w czerwonym krawacie, tak, i iść w pochodach pierwszomajowych. I proszę Państwa, no, tym człowiekiem, który wspólnie między innymi z takimi wybitnymi politykami konserwatywnymi jak Ronald Reagan, prezydent Ronald Reagan i Margaret Thatcher doprowadził do obalenia komunizmu i przyczynił się do tego naprawdę jak nikt inny, to proszę Państwa, surprise, surprise, A myślę, że nie jest żaden surprise. Oczywiście Jan Paweł II, nasz rodak. Otóż w czym rzecz? I ponownie, jeśli komuś naprawdę zależy, może to sobie sprawdzić. Piosenka tego młodzieńca zaczyna się od takiej sekwencji paru zdjęć, wybranych zresztą z tego podręcznika, prezentujących Jana Pawła II. Jest tam Jan Paweł II na tle ściany płaczu, jest Jan Paweł II bodajże z Fidelem Castro, Jan Paweł II z kimś tam jeszcze. No i jest to dosyć charakterystyczne i chyba w naszych czasach już przestaje dziwić, że atakuje się człowieka <laughs> naprawdę wielkiego. Jak ktoś zauważył, Janowi Pawłowi II to nie zaszkodzi, ale moim zdaniem wystawia jednocześnie świadectwo tym, którzy go atakują. Można odebrać taki sposób ułożenia tej piosenki, tej pioseneczki. Notabene podziwiam tego młodzieńca, dlatego że w okresie wakacyjnym zadał sobie trud, żeby przeczytać tę książkę w całości i wybrać te fragmenty, a przynajmniej żeby ją kilkakrotnie przejrzeć i te fragmenty wybrać. Więc sądzę, mogę się mylić, że nie była to do końca jego własna inicjatywa. Musiał to bowiem zrobić bardzo szybko, dlatego że ta książka ukazała się stosunkowo niedawno. A więc wracając do tematu, wracając do tej kwestii tych zdjęć i tego tekstu, który towarzyszy tym zdjęciom, tekstu, jeśli mnie pamięć nie myli, to są to napisy pod zdjęciami. Otóż można to odebrać w ten sposób, że profesor Roszkowski w swoim podręczniku nadmiernie eksponuje postać Jana Pawła II. A z drugiej strony można to odebrać po prostu jako atak na wielkiego człowieka, atak na świętego, atak na jednego z największych papieży w historii Kościoła i wybitnej postaci historycznej. Tylko proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, jakie lata obejmuje druga część podręcznika profesora Roszkowskiego. Są to lata 1980-2015. I kto był jedną z najważniejszych postaci w tym okresie, w większości tego okresu, do roku 2005? No oczywiście Jan Paweł II. I dla mojego pokolenia nie jest to rzecz zaskakująca, <laughs> jest to rzecz niejako oczywista. Jan Paweł II był najważniejszą postacią. Proszę Państwa, nie jest tak, żeby profesor Wojciech Roszkowski czy też ci, którzy dobierali zdjęcia do tego podręcznika, przesadzili i żeby na każdej stronie dosłownie był tutaj Jan Paweł II. Ja sobie kilkakrotnie przejrzałem tak na chybił trafił, żeby sprawdzić, czy rzuca się przede wszystkim w oczy Jan Paweł II. Otóż nie jest tak.
Mógłbym powiedzieć, że być może powinno być tak, że tego Jana Pawła II powinno być tutaj więcej. Owszem, widać te zdjęcia, ale widać też zdjęcia innych polityków, innych postaci historycznych, także tych, które wciąż żyją. I obecność Jana Pawła II tutaj nie jest zaskakująca. A więc ten młody człowiek tak naprawdę wystawia niestety świadectwo sobie, świadectwo swojej ignorancji. Waham się, czy użyć takiego słowa, bo nie chcę nikogo naprawdę jakoś celowo obrażać, ale świadectwo swojej głupoty po prostu. Świadectwo swojej głupoty. A jeśli ktoś nie rozumie, o co chodzi i koniecznie trzeba mu wytłumaczyć, to proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić to poprzez analogię. Jeśli ktoś napisałby historię dwudziestolecia międzywojennego, historię Polski i okres dwudziestolecia międzywojennego i pomijał konsekwentnie postać Józefa Piłsudskiego, to najzwyczajniej w świecie zafałszowałby tę historię. Nie da się napisać historii dwudziestolecia międzywojennego bez wspominania o Józefie Piłsudskim. Jeśli nie wspomina się Józefa Piłsudskiego, nie ma historii dwudziestolecia międzywojennego. Najzwyczajniej w świecie byłaby to nieprawda. Czy pisałby o momencie odzyskiwania niepodległości, czy pisałby o Bitwie Warszawskiej, wojnie z bolszewikami, czy pisałby o negocjacjach pokojowych, czy pisałby o późniejszym okresie już po umocnieniu granic i umocnieniu się nowo odzyskanego państwa polskiego, nie mógłby pominąć postaci Józefa Piłsudskiego i ta postać pojawiałaby się w takiej książce bardzo, bardzo często, ba, pojawiałaby się nawet jeszcze po śmierci Józefa Piłsudskiego w tym okresie aż prowadzącym do II wojny światowej i musiałby, czy chciałby, czy nie chciał tego, wspomnieć również postać Józefa Piłsudskiego. I proszę Państwa, Jan Paweł II, tutaj z tej strony, Jan Paweł II to jest postać, której nie da się pominąć, mówiąc zwłaszcza o latach 1979-2005. I to nie tylko w historii Polski, ale w historii świata. Jeśli ktoś z młodych ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, to niech sobie wyszuka ten okres w internecie. Chyba jeszcze na tyle nie jest to wszystko pod kontrolą, że pewne postaci się już kompletnie eliminuje z historii i niech sobie zobaczy, co można na temat tego okresu znaleźć. Jan Paweł II, jeśli się tam nie pojawia w jakichś źródłach internetowych, to znaczy, że są to źródła kiepskie.
Jan Paweł II miał znaczenie, jeśli chodzi o obalenie komunizmu. Jan Paweł II miał ogromne znaczenie, jeśli chodzi o utrzymanie nadziei wśród Polaków na odzyskanie niepodległości, na to, że będą mogli budować normalne państwo niepodległe, gdzie każdy będzie mógł żyć w wolności, gdzie nie będzie się zabraniać czytać tego, co ktoś chce czytać czy oglądać. Ale nie tylko to, jest cała masa, cały szereg spraw, o których nie da się mówić bez wspominania Jana Pawła II. Zresztą też nie można mówić o historii XX wieku i początku XXI wieku w Polsce bez wspominania oczywiście księdza Jerzego Popiełuszki. I no ktoś, kto się naśmiewa z tego, że postać Jana Pawła II pojawia się często w tym podręczniku, przypominam, obejmującym lata 1980-2015, tak naprawdę wystawia świadectwo sobie. Wystawia świadectwo swojej ignorancji i wystawia świadectwo, że taki podręcznik jest najzwyczajniej w świecie potrzebny. Obojętnie, czy komuś się podoba, w jaki sposób profesor Wojciech Roszkowski ocenia pewne zjawiska, czy nie. A jak już powiedziałem, ten młodzieniec ocenia ten podręcznik z pozycji wyraźnie lewicowych, bo to, co się pojawia w jego piosence, z mojego punktu widzenia, aczkolwiek wyrwane z kontekstu, należałoby przeczytać cały ten fragment, z którego te słowa są wyrwane. Ja tam nie widzę nic, co podlegałoby krytyce z mojego punktu widzenia. No, przykład pierwszy z brzegu. Kobiety, które protestują, domagając się prawa do zabijania własnego dziecka, więc kwestie moralne. Dlatego młodzieńca najwidoczniej taka ocena negatywna tych zjawisk jest nie do przyjęcia. Dla mnie rzadki włos na głowie jeży mi myśl o tym, że kobieta może domagać się prawa do zamordowania własnego, jeszcze nienarodzonego, niewinnego, nie mającego nic na swoją obronę dziecka. I proszę Państwa, zakończę ten odcinek małym przeglądem, małą demonstracją. Otóż swego czasu prezentowałem, mówiąc krótko, rzecz, którą ocalił ze śmietnika mój brat, a mianowicie podziemne wydanie powieści Stanisława Rembeka W polu. I to nie były jedyne książki, które mój brat ocalił przed śmietnikiem, przed wyrzuceniem na śmieci, ktoś wyrzucił całe pudło tych książek. Wśród tych książek znalazły się książki głównie religijne. I tutaj jest to pudło. Nie jest to pudło oryginalne, ale książki są tutaj ułożone tak, jak je włożyłem. Nie pamiętam do końca wszystkich tytułów, ale jest to pudło charakterystyczne, bo są to książki religijne, książki z różnego okresu, z różnych lat. I proszę Państwa, zobaczmy, co się tutaj pojawia z niezwykłą częstotliwością, świadcząc też o czasach, z których zdaje się naśmiewać ten młody człowiek, który stworzył sobie piosenkę z fragmentów tekstu Jana Pawła II. A więc już ta książka, Habemus Papam, Paweł Zuchniewicz, książka wydana przez wydawnictwo Pruszyński i Spółka w roku 2009, a więc już po śmierci Jana Pawła II. Kolejna książka, Pokój Tobie Polsko, Ojczyzno moja, Jan Paweł II, znów na polskiej ziemi. Wydanie trochę dziwne, wygląda jak na wydanie podziemne i tutaj mamy napis, że zostało to opublikowane przez wydawnictwo Libreria Editrice Vaticana, ale wygląda to na taki, jak to mówiło się po rosyjsku, samizdat. Książkę opublikowaną w Polsce. I może nie będę szczegółowo już mówił, kto i kiedy wydał poszczególną tę publikację, ale chciałbym właśnie zademonstrować, co my tutaj znajdziemy w tym pudle. Więc Jan Paweł II. Kolejna książka jest o świętym Franciszku z Asyżu. Następna książka Jan Paweł Wielki, 1920-2005, papież, który zmienił świat. Papież, który zmienił świat, to uwaga dla tego młodzieńca i zwracam uwagę, że zostało to wydane od tutaj, zostało to wydane nie przez żadne wydawnictwo katolickie, ale przez National Geographic, które to wydawnictwo czy czasopismo trudno podejrzewać o jakieś, jak sądzę, sympatie prokatolickie. Ksiądz Mieczysław Maliński, Jan Paweł Wielki, Droga do Świętości. Tym razem w hołdzie Ojcu Pio, Droga Krzyżowa, Zaciskanie pięści, książka wydana w podziemiu Alfreda Znamierowskiego i rzecz, którą ten młodzieniec też może powinien przeczytać, żeby się dowiedzieć, czemu zawdzięcza albo komu zawdzięcza, że może takie piosenki tworzyć. Matka Jezusa, ksiądz Maliński, Śmiać się i płakać z Janem Pawłem II. Moje spotkania z Janem Pawłem II, ksiądz Wiesław Niewęgłowski, ojciec Serafin Kaszuba, Franciszek z Asyżu, Anioł Pański z papieżem Janem Pawłem II, O, tutaj jest coś ciekawego, coś odmiennego. Klasyka, Banita, Józef Kraszewski. Następna książka o objawienia Matki Bożej w Licheniu. Dobrego dnia z Janem Pawłem II. Ksiądz Michał Maliński, ksiądz Robert Spiske, nieznana mi postać, Różaniec z Ojcem Świętym, proszę, Pokora Boga, Jezus wczoraj i na wieki, przemówienia z pielgrzymki apostolskiej Ojca Świętego do Polski w 1997 roku. Bogu dziękujcie, ducha nie gaście, znowu Jan Paweł II, Ojciec Pio, przemówienia, homilie papieskie z lat 1900, przepraszam, nie z lat, ale od 2 czerwca 79 do 10 czerwca 79. Być może ten młody człowiek, aczkolwiek wątpię, że poświęciłby czas, powinien sobie tę książkę przeczytać. Kardynał Wyszyński, zapiski więzienne też powinien sobie przeczytać i w końcu Maria. A więc, proszę Państwa, podsumujmy to wszystko. Otóż klasyka i Jan Paweł II, czy Jan Paweł Wielki na śmietniku. Myślę, że to symboliczne dla naszych czasów. I jeśli chodzi o tego młodzieńca, który stworzył sobie tą piosneczkę, otóż moglibyśmy to podsumować w następujący sposób, cytując Gogola. Z czego się śmiejecie? Samych siebie się śmiejecie. A więc dedykuję ten cytat z Gogola tym wszystkim, którzy entuzjastycznie wypowiadali się, czy wypowiadają się o piosence pewnego młodego człowieka, który postanowił zaatakować profesora Wojciecha Roszkowskiego i jednocześnie pośmiać się z Jana Pawła II. Ogromnie dziękuję za uwagę. Jak zawsze proszę o polubienia, subskrypcję, o udostępnianie linków do tych odcinków programu Mówiąc Krótko, które przypadły Państwu do gustu. A to wszystko po to, aby ten kanał mógł się rozwijać. A moim celem jest promocja dobrej książki katolickiej i takiej książki, w której można znaleźć piękno, prawdę i dobro. I jednocześnie, jak już wielokrotnie to robiłem, przypominam, że jeśli ktoś chciałby wesprzeć działalność na tym kanale, to może to zrobić nie wprost, nie proszę o żadne datki, może to zrobić poprzez zakupy w sklepiku internetowym mojej żony. Link do tego sklepiku można znaleźć na moim blogu autorskim, po prawej stronie w zakładce, która się tak otwiera. Jest link do sklepiku wśród stron polecanych, zatytułowany Forever.
I można kliknąć na ten link. Na samej górze tej zakładki jest także kod QR, który można zeskanować i w ten sposób otworzyć sklepik internetowy i tam dowiedzieć się, jakie to są produkty, a także można skontaktować się bezpośrednio z moją żoną i dowiedzieć się, dlaczego warto te produkty kupować. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem.